Drogie siostry sercanki, bracia i siostry, zgromadzeni w tej kaplicy, w tym kościele sióstr sercanek na ulicy Garncarskiej, dziękujemy dzisiaj Bogu w 8. rocznicę beatyfikacji błogosławionej Matki Klary Szczęsnej za jej życie, za to, w jaki sposób ona ukazała, jak piękna i jak wielka, jak wspaniała jest miłość, miłość Boga do człowieka. I jak piękna, jak wspaniała jest odpowiedź człowieka, człowieka, który potrafi kochać i obdarowywać miłością. Słyszeliśmy o tej wielkiej miłości w pierwszym dzisiejszym czytaniu. To właśnie miłość pokazuje, gdzie jest życie i gdzie jest śmierć. Kto nie kocha, daje śmierć. Kto kocha, daje życie. Bardzo ciekawie to święty Jan Apostoł ujął i wyjaśnił. To on, ten umiłowany uczeń Chrystusa, który w czasie ostatniej wieczerzy miał ten przywilej, aby słyszeć bicie serca Jezusowego. Ten, który był świadkiem aż do samego końca i przeszedł do wieczności nie tak jak inni apostołowie. Ten, który o miłości pisał tak dużo. Bo jeśli nie ma miłości, to jest nienawiść, to jest zło, to jest śmierć. A jeśli jest miłość, to jest Chrystus, jest ten, który jest naszym Zbawicielem. Tą drogą poszła błogosławiona Matka Klara Ludwika Szczęsna.
Urodzona, znamienna data, powstanie styczniowe w 1863 roku. Daleko stąd. Szukała cierpliwie swojego miejsca. Szukała cierpliwie dzieciństwo, młodość, miejscowości Cieszki, diecezja płocka, potem kolejne miejscowości, bo ojciec jej szukał pracy, przenosił się. Liczne rodzeństwo wędrowało razem ze swoim ojcem. Wcześnie umiera jej matka, ale Ludwika jest już dziewczyną dojrzewającą. Ojciec ponownie się żeni i ona wtedy staje na takim rozdrożu. Ojciec chce jak najszybciej wydać ją za mąż. A ona, może właśnie pod wpływem swojej matki, która często zabierała ją na odpusty do kościoła parafialnego, czy też do innych kościołów w Lubowidzu, w Żurominie. Ona czuje, że Bóg woła ją do czegoś innego. Ileż trzeba było odwagi, żeby ojcu powiedzieć nie. Ojcu, który chciał dobrze dla swojej córki, chciał ustabilizować jej życie poprzez małżeństwo, tak jak to wtedy czyniono. Rodzice wybierali dla swojego dziecka żonę czy męża. I było to powszechnie przyjęte. Skąd ta jej odwaga? Skąd to jej zdeterminowanie, żeby jednak odważnie iść dalej? W 1880 roku, jeszcze jesteśmy w XIX wieku, kiedy ojciec kazał w domu przygotować wyprawę i nawet wyznaczył dzień ślubu. Ludwika ucieka z domu. Można powiedzieć wyraz nieposłuszeństwa wobec ojca, tego, który dał życie.
Ale my wiemy, że jeśli Bóg woła, to człowiek ma prawo nawet swoim rodzicom powiedzieć nie. Bo to jest posłuszeństwo wobec tego, który jest dawcą życia, Panem życia. Otrzymujemy życie od naszych rodziców. My ich znamy, znamy dzień naszych narodzin. Potem oni tym życiem się opiekują i mają pewne prawo do naszego życia. Jako dorośli spłacamy ten dług wdzięczności wobec rodziców. Ale życie, które od Boga pochodzi, my nim dysponujemy. Matka Klara pewno wtedy wahała się, co ma zrobić, w którą stronę ma pójść, jak ma się zachować. Z jednej strony miłość do Ojca, z drugiej strony to mocne wołanie, które odczuwała w swoim sercu. Nieposłuszeństwo. Odchodzi z domu, udaje się do Mławy, gdzie spędza 5 kolejnych lat, mieszkając u krewnych, zarabiając na swoje utrzymanie jako krawcowa. Kiedy staje się już dojrzałą kobietą, wtedy uważano 21 lat, to jest ten wiek takiej dojrzałości, kiedy człowiek może sam podejmować decyzje. Pod wpływem ojca Honorata Koźmińskiego podejmuje decyzję, aby wstąpić do właściwie dopiero co powstałej wspólnoty Zgromadzenia Sług Jezusa, które zakłada matka Eleonora Motylowska razem z ojcem Honoratem Koźmińskim. Wiemy, że to był szczególny charyzmat ojca Honorata, działać poprzez konfesjonał, współpracując z pobożnymi niewiastami, ale też i z mężczyznami, bo założył też chyba 4 wspólnoty męskie. Natomiast tych żeńskich było bardzo dużo. Nie mógł publicznie działać, ale działał poprzez konfesjonał. I tak błogosławiona matka Klara dostaje się do tej wspólnoty. Bardzo szybko zdobywa zaufanie swojej przełożonej. Bardzo szybko zostaje obdarowana przez nią posługą w zgromadzeniu. Oczywiście nowicjat, postulat nowicjat, ale już w czasie nowicjatu zostaje wyznaczona na przełożoną domu w Lublinie dopiero co powstającego. Pamiętajmy, czasy zaboru, zakaz zakładania nowych zgromadzeń. Wszystkie zakony habitowe, klauzurowe były skazane na wymarcie. Jeden człowiek Błogosławiony Honorat Koźmiński zapobiegł temu, z natchnienia niewątpliwie Bożego, działając poprzez konfesjonał. Błogosławiona Matka Klara wchodzi w to doświadczenie i rzeczywiście odpowiada na to doświadczenie. Udaje się do Lublina, tam przez przypadek, jak biografowie błogosławionej Matki Klary opisują, jakiś służący, który służył u Rosjanina, wydał to, że są jednak w Lublinie niewiasty, które prowadzą życie wspólnotowe. Wiemy, że wspólnota, mała wspólnota została rozproszona, siostry rozbiegły się, matka Klara wróciła do Warszawy i wtedy jej przełożeni zdecydowali, że pojedzie do Galicji. I tu drogi dom dla sióstr sercanek na ulicy Świętego Krzyża, początek jeszcze, ale tam właśnie poznaje świętego Józefa Sebastiana Pelczara, wtedy profesora Uniwersytetu Jagiellońskiego, potem dziekana teologii, rektora uniwersytetu. Poznaje i poprzez niego poznaje tajemnicę serca Jezusowego. Jeszcze w zgromadzeniu sług Jezusa. Jakżeż niezwykła historia, ale wtedy właśnie odkrywa wołanie serca Jezusowego. To, co słyszeliśmy u świętego Jana, życie i śmierć, ale pośrodku jest serce, jest miłość. I wystarczy wybrać serce, wystarczy wybrać miłość, żeby wybrać życie, żeby się odciąć od śmierci, chociaż ona towarzyszy nam cały czas w naszym życiu. Błogosławiona Matka Klara poszła za wołaniem serca, bo odkryła tajemnicę serca Jezusowego. I potem wiemy, że pod kierunkiem świętego Józefa Sebastiana Pelczara tu w Krakowie powstaje nowa wspólnota.
Rodzi się ta nowa wspólnota, która bardzo szybko rozrasta się. Ten dom na Garncarskiej. Wszystko za czasów błogosławionej Matki Klary Szczęsnej. Bóg nie dał jej jakiegoś długiego życia, bardzo długiego życia, ale dał jej życie intensywne. Zakłada nowe wspólnoty, rozwija myśl świętego Józefa Sebastiana Pelczara. Umiera 7 lutego 1916 roku. Dzisiaj byśmy powiedzieli w młodym, bardzo młodym wieku, ale to wystarczyło do tego, żeby pokazać światu, czym jest tajemnica serca Jezusowego. Drogie siostry sercanki, bracia i siostry, zgromadzeni tu, w tym szczególnym miejscu, w Krakowie, gdzie czcimy świętego Józefa Sebastiana Pelczara i błogosławioną Matkę Klarę Szczęsną, gdzie czcimy Najświętsze Serce Jezusowe. Tutaj dotykamy tajemnicy Jezusowego serca, to znaczy tajemnicy miłości Boga. Miłość nieskończona, miłość, która nie zna granic, miłość, która w szczególny sposób objawiła się na krzyżu, kiedy przez przypadek albo z obowiązku urzędowego rzymski żołnierz włócznią przebił bok Jezusa. Wypłynęła krew i woda. On wykonał polecenie swoich przełożonych, stał się świadkiem śmierci Chrystusa. Już nie było wątpliwości, Jezus umarł, ale wypłynęła krew i woda. Wypłynęły sakramenty Kościoła, jak od świętego Augustyna Kościół interpretuje tę scenę. Pod koniec XIX wieku odżywają te myśli w Kościele katolickim. Może trochę pod wpływem Paray-le-Monial, Małgorzaty Marii Alacoque, pod wpływem jezuitów, pod wpływem też tego wielkiego nurtu, ruchu, który był w Kościele pod koniec XIX wieku. Zwrócenie się do serca Jezusowego, powrót do serca Jezusowego. I widzimy, jak w Kościele w różnych miejscach, również i w Polsce, są ludzie, którzy odkrywają na nowo tę tajemnicę. Błogosławiona Matka Klara musiała wykonać długą drogę od Mławy, od rodzinnych Cieszek, poprzez Lublin, Warszawę do Krakowa.
by tu przy pomocy świętego Józefa Sebastiana Pelczara dotknąć tajemnicy Najświętszego Serca Jezusowego. To on wyjaśniał jej, tak jak to rozumiał, tak jak to rozumiała ówczesna teologia. Wiemy, że był wytrawnym teologiem. Pisał książki o Małgorzacie Marii Alacoque, o rozwoju kultu Serca Jezusowego, o udziale polskich jezuitów w rozwoju kultu Serca Jezusowego w XVII i w XVIII wieku, by dojść do wieku XIX. Ale ta jego intuicja była niezwykła, bo kiedy spotkał błogosławioną Matkę Klarę, kiedy został jej kierownikiem duchowym, poprowadził ją i pokazał jej też praktyczną realizację tej tajemnicy. Bo teologia Serca Jezusowego jest piękną teologią, niezwykłą teologią. To teologia miłości, oddania swojego życia dla drugiego człowieka. Święty Józef Sebastian Pelczar pokazał jej, jak to robić, gdzie, w których miejscach. Najpierw były służące, potem byli chorzy, cierpiący, dzieci. I tak błogosławiona Matka Klara razem ze swoim kierownikiem duchowym odkrywała tajemnicę Serca Jezusowego. Przeżywała bardzo mocno, bardzo intensywnie. Stała się takim wyrazistym świadkiem, że te niewiasty, które obok niej stawały, dziewczyny, młode dziewczyny, nie miały wątpliwości, że w tym kierunku trzeba iść. Drogie siostry sercanki, ja też przed laty poznałem ten charyzmat jeszcze nie znając, to znaczy świętego Józefa Sebastiana Pelczara już wtedy znałem. To był rok 1976, kiedy przyjechałem do Krakowa, żeby studiować polonistykę. Mieszkałem w Żaczku. Po drodze z Żaczka na uniwersytet, na Gołębią, gdzie znajdował się Instytut Polonistyki, był kościół wasz na ulicy Garncarskiej. Przychodziłem tutaj przed zajęciami czy po zajęciach i widziałem siostry sercanki. Świętego Józefa Sebastiana Pelczara znałem z mojej rodzinnej miejscowości, bo starsi ludzie opowiadali, że przybywał do naszej parafii jako biskup przemyski. Pochodzę z diecezji przemyskiej.
Co więcej, taki szczegół, który wtedy mnie uderzył, że kościelnemu, który był biednym człowiekiem, czy komuś tam innemu, zawsze dał jakieś pieniądze. Odwiedzał swojego przyjaciela z Korczyny, księdza Goneta, ale poprzez te gesty miłości wpisał się w świadomość ludzi. Chodząc tutaj do waszego kościoła, drogie siostry, nie tylko jakby przypomniałem sobie świętego Józefa Sebastiana, ale również poznałem błogosławioną Matkę Klarę Szczęsną. A potem, kiedy wróciłem ze studiów i byłem ojcem duchownym tu na Piłsudskiego, od roku 1991 przychodziłem często tu do was, nie tylko tu, do tego kościoła, ale do tej wewnętrznej kaplicy, by wspólnie razem modlić się i razem z wami przeżywałem proces beatyfikacyjny błogosławionej Matki Klary, który otwierał wtedy, w 1994 roku, ksiądz kardynał Franciszek Macharski. Wielki czciciel Serca Jezusowego, ale też wielki czciciel świętego Józefa Sebastiana i błogosławionej Matki Klary Szczęsnej. A potem miałem też możliwość przeżywać beatyfikację, która miała miejsce 27 września 2015 roku, kiedy kardynał Angelo Amato przybył do Krakowa i tam miała miejsce, w Krakowie miała miejsce beatyfikacja. Można by powiedzieć, święci powracają do nas. Wy jesteście bardzo blisko tego wielkiego, wspaniałego charyzmatu świętego Józefa Sebastiana i błogosławionej Matki Klary Szczęsnej. Strzeżecie tego charyzmatu, pielęgnujecie ten charyzmat w licznych domach. Miałem też możliwość poznać te domy. W Rzymie przecież siostry sercanki, które służyły całe lata Ojcu Świętemu. Tam też poznałem Matkę Olgę, postulatorkę procesu. W takich okolicznościach ciekawych, nie wiem, czy Matka Olga opowiadała o tym, ale my z Krakowa jeździliśmy, żeby wziąć książki do Krakowa, które Ojciec Święty nam podarował. A Matka Olga wtedy pracowała tam w bibliotece Ojca Świętego, wypełniając też inne obowiązki, przede wszystkim właśnie postulatorki, prowadząc proces dzisiaj błogosławionej Matki Klary.
Ale też i w Korczynie byłem, w różnych miejscach, gdzie mogłem poznać siostry sercanki. Dzisiaj razem z wami chcę dziękować Bogu za wielki charyzmat błogosławionej Matki Klary Szczęsnej, za to zwrócenie uwagi na tajemnicę serca Jezusowego, ale też pokazanie praktycznej realizacji tej tajemnicy serca Jezusowego. Pan Jezus mówił do swoich uczniów: biednych zawsze mieć będziecie, to prawda. To prawda, że zawsze biednych mamy, ale miłość, ta chrześcijańska miłość zaczyna się od miłości Boga. Od tej miłości, która objawiła się w całej pełni na krzyżu, kiedy serce Jezusa zostało przebite włócznią żołnierza. I rzeczywiście różne mogą powstawać dzieła charytatywne, różne formy pomagania ludziom. Ale my, uczniowie Jezusa Chrystusa, bronimy tego doświadczenia, poznać serce Boga, zakochać się w tajemnicy Boga, który pozwolił się ukrzyżować po to, żeby służyć innym. To jest ta szczególna charakterystyka i to jest ta szczególna kwalifikacja i to jest też ten sens waszego bycia tu w Krakowie i we wszystkich miejscach, gdzie Bóg was postawi. Pokazać, że najpierw jest miłość Boga, tak wielka, że jest gotowa oddać swojego Syna na śmierć, a potem dopiero realizować według możliwości, według charyzmatu, według tych możliwości, jakie daje świat, realizować tę miłość. Tak, aby wszyscy zrozumieli, gdzie jest źródło tej miłości. Błogosławiona Matka Klara odważnie poszła tą drogą i odważnie wypełniła ten charyzmat. I chociaż życie jej nie było jakoś bardzo długie, to jednak stała się znakiem dla nas tutaj wszystkich, że warto iść drogą miłości, którą Chrystus nam ukazał. Amen.